Sytuacja z życia wzięta. Jestem sobie z synem na zakupach. Wybieramy sobie talerze, bo akurat mój ulubiony <laughs> talerz się niestety stłukł podczas zmywania naczyń i postanowiłam wymienić go po prostu na nowy. No i tak, jesteśmy sobie w tej alejce z talerzami i w pewnym momencie przechodziła sobie tą alejką mała dziewczynka, nie wiem, no na oko mogła mieć coś między 9 a 12 lat. Mogła mieć też mniej, ale wyglądała na taką już dość kumatą, więc strzelam właśnie w ten wiek. Nie miałam zamiaru zwracać na nią uwagi. Może szukała rodziców, może po prostu szukała czegoś dla siebie, nie wiem. Nieważne. Po prostu nie miałam zamiaru zwracać na nią uwagi, ale nie spodziewałam się tego, co za chwilę się wydarzy i co od niej usłyszę. Nie wyśniłabym sobie tego w najgorszych koszmarach po prostu. Podeszła, stanęła sobie przy nas i prosto z mostu, bez żadnego dzień dobry, przepraszam, czy mogę przeszkodzić, czy cokolwiek w tym stylu, prosto z mostu zadaje pytanie, czy pożyczy pani 2 złote? Ja się nawet nie zastanowiłam nad odpowiedzią i tak samo prosto z mostu po prostu spojrzałam na nią z wyraźnym takim oburzeniem, odpowiedziałam do niej, no chyba sobie pani żartuje. Nie miałam zamiaru dodawać nic więcej, chciałam wrócić do swojej codzienności, ale dziewczynka stanęła po prostu jak wryta, więc miałam chwilę, żeby się po prostu ocknąć i zastanowić się nad tym, co się właściwie przed chwilą wydarzyło. Przecież to jest malutka dziewczynka, która jeszcze tak naprawdę nie wie nic o życiu. Ja rozumiem, że pewnie to jest jej sposób na zarobek albo coś w tym stylu, ale to tylko małe dziecko. Więc nałożyłam uśmiech na twarz i powiedziałam już w ten sposób. O takie rzeczy proś swoich rodziców, dobrze? Pokiwała na tak i sobie poszła, ale z taką miną, no cóż, jak nie ta, to następna naiwna coś pewnie da. A mnie po tym wszystkim zostało w głowie tylko, czego ci rodzice uczą swoich dzieci. Bo dzieci, może jeszcze tego nie wiecie, ale dzieci to jest lustro swoich rodziców. One uczą się od nas, od rodziców, pewnych zachowań. Więc jeżeli rodzic przyzwala na takie zachowania, jakie miałam okazję spotkać w sklepie, no to oczywiście, że dziecko będzie się w ten sposób zachowywało. Jeżeli rodzic pokazuje swojemu dziecku, że to jest normalne, no to konsekwencje są takie, że dziecko będzie to robiło. Jeżeli rodzic sam robi coś w ten sposób, no to dziecko powtarza te zachowania. Nie wiem, kim była ta dziewczynka i czy dobrze trafiłam w wiek, ale droga dziewczynko, pożyczać to sobie można od koleżanki. Nie mam pojęcia, czego uczą cię twoi rodzice, ale chcę, żebyś wiedziała, że możesz znacznie więcej niż prosić o te 2 złote losową osobę. Naprawdę. Tylko ktoś musi ci pokazać jak. Dzieci nie rodzą się z takimi schematami. Ktoś musi po prostu im pokazać to, że to jest normalne zachowanie. Jak nie my, rodzice, no to wtedy uczą się od rówieśników. A rówieśnicy od kogo się uczą? No również od swoich rodziców. Powielają pewne schematy, które dla nich są codziennością, dla nich są normalne, ale tak naprawdę nie są normalne. Więc jeśli dziecko zamiast uczyć się odwagi, samodzielności, zaradności i tak dalej, uczy się tego podejścia, że a pójdę sobie, może ktoś mi tam coś da, no to warto się chwilę zatrzymać i zapytać siebie samego, co ja właściwie pokazuję swojemu dziecku? Skąd te zachowania się wzięły? Żeby też za bardzo nie odbiegać od tematów, jakie pokazuję tutaj na swoim koncie, to bardziej do Was, rodzice. Zobaczcie sobie, obejrzyjcie sobie mój profil i napiszcie tutaj na to drugie konto, jeżeli zainteresuje Was content, który prowadzę. Dowiecie się po prostu, jak w uczciwy sposób można zarobić dodatkowe pieniądze. Nie musicie wysyłać swoich dzieci, żeby sobie coś pożebrały. Dzieci naprawdę nie są do tego stworzone, one nie muszą tego robić. Dzieci mają być dziećmi tak długo, jak to możliwe. A wy, drodzy rodzice, zastanówcie się po prostu nad tym. No i co? Życzę Wam wszystkiego dobrego i życzę Wam też trochę więcej czasu na zastanowienie się, co w swoim życiu można zrobić lepiej.